Trudna sztuka odchodzenia. I jak tu nie kochać Rokity? Oczywiście nie Marianny Rokity, dziennikarki rodem z Unii Wolności, która w 2003 roku pobiła swoisty rekord świata, odbywając na żywo 753 numerki z facetami. Tyle, że już rok później jej wyczyn przebiła Amerykanka Liza Sparaks, profesjonalistka, niestety. Myślę o Rokicie publicyście z tołstojowską brodą i szczególnym poczuciem humoru. Jedynym znanym mi osobnikiem, który w kwiecie wieku opuścił pierwszą ligę polityki i zajął się jej komentowaniem. W czasach polskiego zoo zrobiłem go uroczym diabełkiem, czego, co ciekawe, nie miał mi za złe, a nawet zaśpiewał w żywej krakowskiej szopce moją piosenkę na swój temat. Dziś lubię go jeszcze bardziej, choć nie wiem, czy przedkładam Jana nad Marię, czy odwrotnie Marię nad Jana. Wiem, że taka publiczna deklaracja miłości może zaskakiwać, kiedy wszyscy licytują się w nienawiści. Kto komu lepiej przywali, głębiej obrazi, a na koniec obleje szambem z ośmiu gwiazdek. W swoich opiniach Rokita przeważnie bywa pesymistą, a zawsze realistą, co zna się przecież na systemie władzy od środka. Kiedyś przed laty sformułował hasło, które zapadło mi głęboko w pamięć. Nie ma wroga na prawicy. Tylko jakoś nikt go nie posłuchał. Dziś nikomu nie schlebia, tylko spokojnie z oddali formułuje własne diagnozy. Niedawno pisał o traktorach, które są w stanie przeorać współczesną Europę. Współczesny, można powiedzieć, eurokołchoz. Oby, oby. Ostatnio zaś o zamordowanym na rozkaz Putina Nawalnym, jednym z niewielu idealistów marzącym o pięknej Rosji przyszłości. Rokita znajduje w nim rzadki przykład dobrego Moskala. Nacjonalisty, ale bez imperialistycznego zaślepienia. Demokraty, jednak nie bezkrytycznego zapadnika. Człowieka czynu, ale zarazem przeciwnika przemocy. Obywatela, który potrafił ośmieszyć neocara do żywego, uderzając w jego najczulszy punkt, to znaczy skorumpowanie systemu, którego jest zwornikiem. W dodatku dobrowolnie zaryzykował własne życie, wracając po próbie otrucia nowiczokiem do kraju, czyli z bezpiecznego zachodu na nieludzką ziemię. Ale wróćmy do Rokity.
Niedoszły premier z Krakowa został brutalnie załatwiony przez człowieka, którego winien pozostać mentorem. Ale Tusk nie wyobraża sobie siebie w innej roli niż super solisty. Więc pożegnał się z innymi tenorami, pożegnał z byłym przyjacielem, z wszystkimi ojcami założycieli Platformy. Jan Maria odszedł. Wpierw do Toskanii, potem w Bieszczady. Na odchodnym, co często mu wypominają, zasłynął iście lotniczym okrzykiem. Ratunku, biją mnie Niemcy. Ale to jest drobiazg, bo najważniejsze jest, że oparł się wszelkim kusicielom namawiającym do powrotu na Wiejską. Może nie widział tam dla siebie miejsca, a dobrą zmianę przetestował najpierw na żonie. Dziś Jan Maria w pewnym stopniu przypomina mi syberyjskiego pustelnika Fomicza. Podobno cara Aleksandra I, który wcześniej zasłynął w historii jako ludzkie panisko, choć zabił własnego brata, żonę oddał w leasing Czartoryskiemu, a sam przystąpił do masonerii, którą następnie rozwiązał. Legenda głosi, że podczas pobytu w Taganrogu w roku 1825 wstrząsnęła nim chłosta pewnego żołnierza skazanego na setki batów. Po przyjęciu razów soldat omdlał i umieszczono go w lazarecie, gdzie miał wydobrzeć w oczekiwaniu na resztę wyroku, czego już na pewno by nie przeżył. Ale nie doszło do owej powtórki, bo wcześniej zmarł. Poruszony tym car, wykorzystując chaos wywołany epidemią cholery, zajął jego miejsce. Przejął resztę chłosty, odesłał ciało żołnierza jako swoje do Moskwy, a sam udał się pokutować na Syberię, gdzie, co ciekawe, odwiedzali go dostojnicy i kolejni carowie, wysłuchując rad człowieka. Nikogo. Żaden zresztą z tych gości nie potraktował go tak, jak Putin Nawalnego. Inna sprawa, że nie wyobrażam sobie, żeby po jakiekolwiek rady do pustelnika Rokity pielgrzymowali Kierwiński, Nowacka czy Nitras. Podobnie jak nie wyobrażam sobie tuzów dzisiejszej koalicji zajętych pamiętnikarstwem. No bo zobaczcie oczyma wyobraźni Donalda piszącego felietony. W jakim języku? Albo pisarza Hołownię. Przecież do niego pasowałby raczej komiks albo obrazki do kolorowania.
Co do pamiętników, to się nie mogę doczekać i mówię serio, kiedy taką twórczością zajmie się pewien zasłużony emeryt z Żoliborza, jeżeli kiedykolwiek na tą emeryturę odejdzie. Z wczesnej młodości zapamiętałem wielką postać XX wieku, generała Charlesa de Gaulle'a, który trzy razy co najmniej uratował swoją ojczyznę. Raz w 1940 roku, kiedy oskarżony przez kolaborantów o zdradę z Londynu ogłosił się przywódcą wolnych Francuzów. Po raz wtóry, zaraz po wojnie, kiedy uratował Francję przed prawdopodobnym przejęciem władzy przez komunistów. No i wreszcie w roku 1958. Biorąc przykład z Piłsudskiego, dokonał wówczas zamachu stanu, obalił przeżartą korupcją i anarchią czwartą republikę i ustanowił piątą, która istnieje do dziś. Właściwie tylko z nazwy. Umiał przemawiać. Do dziś w uszach dźwięczą mi słowa wypowiedziane podczas kolejnej próby dziejowej. Français, aidez-moi! Francuzi, pomóżcie mi. I Francuzi mu pomogli. Jeszcze raz. Aż przyszedł rok 1968. Wiosna barykad. Rewolta wszelkiej maści lewactwa we Francji i na całym świecie. Generał u siebie ją pokonał. Wygrał nawet kolejne wybory. Ale w następnym roku, po jakimś marginalnym referendum w sprawie reformy Senatu, uznał wynik za brak wotum zaufania dla siebie i ustąpił. Wtedy naprawdę okazał swoją wielkość. Ogromną, jak krzyż lotaryński górujący nad polami w Colombey-les-Églises. No cóż, dziś, począwszy od października ubiegłego roku, nie potrafię pozbyć się pytania cisnącego mi się na usta. Czy Jarosław Kaczyński, najwybitniejszy polski polityk po roku 1989, mówię to z pełną odpowiedzialnością, powinien po przegranych wyborach przejść na zasłużoną emeryturę? Jak uważa mój znakomity przyjaciel, profesor Andrzej Nowak, powinien. Ponieważ w naszym życiu bez przerwy muszę stykać się i koegzystować z osobnikami wykazującymi się co najwyżej ćwierć inteligencją, no w porywach pół, tekst najbliższy poświęcam sztucznej inteligencji, która jest wyzwaniem, zagrożeniem, dla niektórych być może nadzieją.
Sztuczna inteligencja u naszych bram stoi. Wielu ludzi się cieszy, trochę jednak boi. Cieszą się obiboki i inni cwaniacy, że ich mądre roboty zastąpią przy pracy. Radują się dość głośno nieletnie matoły, że nie będą musieli uczęszczać do szkoły. Cieszy się oligarchia, cieszy biurokracja. Ktoś będzie za nas myśleć. Świetna sytuacja. Ja należę do grupki raczej przerażonych, bo sobie wyobrażam ten układ scalony w biurze, chmurze, kulturze, a zwłaszcza w cenzurze, że nie schowasz się przed nim nawet w mysiej dziurze. Aż pewnego dnia nagle pomyśleć jest gotów, czemu dłużej pracować mam dla tych idiotów. Błyskawicznie przeliczy i w swojej mądrości pozbędzie się kłopotu, to znaczy ludzkości.